Niezły zestaw witamin, co? Tutaj jak już daję owoce, to już na grubo. Co dzisiaj? Jadę zwiedzać piękne plaże Tulum. Pogoda jest tak niesamowita, że takiej dobrej to jeszcze ani jeden dzień nie miałem, jak byłem w Meksyku. Nie ma ani jednej chmurki. Także mnie to cieszy. Teraz niech tylko głowa przestanie boleć, ale rozjaśniło coś. Niech tylko głowa przestanie boleć <laughs> i ruszam. Mam nadzieję, że za niedługo przestanie, serio. <laughs> Dobra, biorę jedną kozę <laughs> i jadę. No, na plaży tutaj stąd jest 2 km albo 3, jakoś tak, zależy na którą pojadę. Albo jeszcze dalej, bo to zależy naprawdę gdzie pojadę i... Dobra, i dzisiaj zobaczycie naprawdę świetny materiał. Pogoda dopisała, wziąłem drona, no i trochę polatamy. I się jedzie. <laughs> Wow. Dobra, jadę najpierw po prostu przed siebie, w stronę plaży. No i zaraz obczaję, gdzie jest jakaś najładniejsza. Lekko zachmurzyło, ale bardzo lekko. I tak będzie spoko. Fajnie to jest, fajnie. Kokosik, przystaweczka i czekam na quesadillas, czyli taki, no zobaczycie. No i tak wyglądają quesadillas, placki z serem w środku, do tego guacamole, kokosek. No i dojechałem na plażę. Zaraz wam to pokażę. Znajdę jakieś ładne miejsce i pokażę, jak pięknie jest.
Nie uwierzycie. Od rana piękna pogoda. Dojechałem w końcu na plażę. I cyk. <laughs> No trudno, poczekam. Jadę na inną plażę, może tam mi się uda mieć słońce. Wiecie co? Parę osób pytało mnie o Q&A, bo ma parę pytań i tak dalej. Nie na wszystkie komentarze daję radę odpisywać. Także pod tym odcinkiem możecie zadawać pytania do Q&A. Prawdopodobnie w któryś dzień tam zrobię taki odcinek, ale po prostu będzie normalny odcinek, ale będę też odpowiadał na pytania. Także przed pytaniem napiszcie, że to jest Q&A, dobra? Żebym wiedział. I to są właśnie najpiękniejsze plaże na świecie. Biały piasek, piękna woda. Czekajcie, wyjdę tylko trochę za zakręt i zobaczycie. Jest to właśnie na miejscówce, to się nazywa Las Palmas i wygląda przekozacko. Mam lekki przypał, bo tu gdzie jestem na plaży teraz jest strefa autoryzacji i nie mogę wystartować dronem. Ale idę przejść kawałek dalej, może tam już nie będzie łapało. Pokażę wam, jaki mam widok przed oczami. Idealnie. Tak w ogóle to nieźle mnie już przypiekło. <laughs> Ale że jestem w Meksyku chyba 12 dni, albo 11, ale że pierwszy raz na plaży. <laughs> Dobre, co? To jakoś nie było okazji. A tu jest tak fajnie. Myślę, że to jest najlepsza plaża ze wszystkich. Ale to w piątek zobaczycie porównanie wszystkich tych trzech miast. Tak jak mówiłem wam we wczorajszym odcinku lub przedwczorajszym. No.
Dobra, zawijam się. Jest naprawdę ładnie. No chociaż tam idą chmury, ale te chmury cały czas tu tak latają w koło. Jadę do Jungle Gym. Jest to miejsce fajne, naprawdę fajne. Pokażę wam to za chwilę, czekajcie, bo pod słońce. Pokażę wam za chwilę, o co chodzi i dodatkowo będzie konkursik. Znaczy, jeżeli będzie otwarty i będę mógł tam wejść. <laughs> To zobaczycie co i jak. Ten odcinek jest realizowany razem z SFD, czyli z firmą, która pomaga mi w przygotowaniach do walk, suplementacji i tak dalej. Pamiętajcie, że na hasło pajak10sfd dostajecie 10% zniżki u nich. Warto korzystać i fajnie jak korzystacie, bo też dobrze dla mnie, <laughs> że tak powiem. Dobra, jadę dalej. Dobra, kolejne miejsce, które odwiedzam, to jest Tulum Jungle Gym. Zaraz zobaczycie, <laughs> jakie kozackie. No tak w ogóle to już pogoda się całkiem fajna robi. Golden Hour zaraz.
Muszę przyznać, że naprawdę Tulum zrobiło na mnie wrażenie. Jest tu mistrzowsko. Dobra, wbijam. Patrzcie, wszystko jest porobione z drewna. Kurczę, niestety o 4:30 zamykają. Znaczy o 4:30 wpuszczają ostatnią osobę. A jest 4:45. Niestety nie wiedziałem. <laughs> Patrzcie, gdzie tu, jak się tu obciążenia kładzie. Na ten się wyciska bambusa. No trudno, przyjdę w inny dzień. No to trudno, z racji takiej, że się nie udało. Ale i tak pojadę na inną siłownię, pojadę na taką zamkniętą. Czekajcie, bo coś rozjaśnia, no. Wspomnę o konkursie, który mamy razem z SFD, czyli z firmą odżywek. Zrobili nowy projekt, no nie projekt, nowy produkt. Jest to ketchup. <laughs> Zaraz zobaczycie zdjęcie. I jest do rozdania dla 20 osób partia po 6 ketchupów. 3 ostre, 3 łagodne. <laughs> Wiem, że to może śmiesznie zabrzmieć, ale mają coś nowego. Chcą się podzielić z tym z klientami, a że ja jestem ich ambasadorem, to chciałbym rozdać to moim widzom. Jeśli chcecie wygrać, napiszcie w komentarzu SFD, udostępnijcie ten filmik i tyle. <laughs> A ja po prostu spośród tych osób, które zostawią komentarze i udostępnią, wylosuję 20 osób i firma SFD wyśle wam keczupy. Praktycznie za nic. Także dobrze. A są naprawdę dobre podobno, także czemu nie? I tak w ogóle dzięki temu, że mnie tu wpuścili, przez to, że miałem iść na tą siłownię, to jestem w strefie dla hoteli, która tutaj wygląda przekonkretnie. Także idę się przejść jeszcze. Nie wychodzę stąd, no bo w sumie po co. Jeszcze jest dobra godzina, ładnie wygląda wszystko. Także trochę pochodzę i popatrzę.
Pokażę wam coś mocno fajnego. Czy każdy sobie przychodzi zdjęcie zrobić? Patrzcie, jaki kozak. Nie, ale jest serio. Sorry. Mocne to jest na maksa. Tam się nie udało, to zaczynam tutaj. SFD, tak jak mówiłem, patron dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie jeszcze raz o zniżce. Wszystko macie zresztą na dole w opisie do wszystkich firm, z którymi współpracuję. Dobra, zaczynam trening. Na górze są jeszcze worki treningowe, także trochę też poboksuję. Dobra. Mocny styl. Tylko beton i worki. Zaraz sprawdzę, czy twarde. O, sam piasek. Elegancko. Patrzcie, jaki ktoś ma apartamencik. Swój basenik taki. Konkretny. Dobra, wiem, że wszyscy jesteście ze mną. Bardzo mnie wspieracie w tym, co robię. Ale jest jedna rzecz. <laughs> Możecie się teraz zaśmiać albo mi powiedzieć, że znowu nie wiadomo, co mówię. Sprawdziłem dane. Tylko z tych wszystkich ludzi, którzy mnie oglądają, 46% osób zostawiło subskrypcję. <laughs> I teraz mi ktoś powie, że się proszę o subskrypcję. Ale tak jest, lepiej jak zostawicie, ponieważ od razu dostajecie powiadomienia wszystkie o filmach, o czatach, o jak jakieś notatki tam zostawiam w społeczności i tak dalej. Także jeśli was mogę prosić, mam taki cel, żeby do końca grudnia uzbierać 150 tysięcy subskrybentów. Brakuje mi 8 tysięcy. Wiem, że spokojnie to do zrobienia. Jak będzie więcej, będzie super. Ale jeżeli możecie, zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwonek i będzie świetnie. I pamiętajcie, że bardzo ważną rzeczą też przy oglądaniu filmów, a szczególnie po oglądnięciu, jest zostawienie łapki i komentarza. To zwiększa moje algorytmy <laughs> mojego kanału, przez co filmy są lepiej promowane, więcej osób może zobaczyć i tak dalej. Jak ruszyłem swoją podróż, odcinki dobijały Do 100 tysięcy, ponad 100 tysięcy mają dwa chyba, jakieś mają 90, 80 i tam było dużo więcej komentarzy i łapek niż w tych, co są teraz. Ja wiem, że oczywiście wrzucam codziennie filmy, każdemu się może też, wiecie, nie ma każdy czasu, żeby oglądać codziennie i tak dalej. Ja to doskonale rozumiem. Ale jeżeli możecie to zrobić, jak wam się podoba moja twórczość, to co robię, chcecie być ze mną w tej podróży cały czas, to zróbcie to po prostu. Wam nie zaszkodzi, a mi pomoże. Dzięki wielkie, lecę dalej. No w hostelu impreza i to całkiem niezła. No ale ja muszę iść pracować, filmy dla was robić. Pięknie. Dobra, wiem, że na Q&A macie dopiero dawać pytania, ale z racji tego, że mam 3 km do przejścia, nikt mnie na stopa nie chce wziąć. Znaczy w jedną stronę mnie wzięli, ale teraz w tą stronę jest jakoś ciężej, nie wiem dlaczego. Także stwierdziłem, że się przejdę. Fajna pogoda jest, nie ma co. Lubię spacerki, dla zdrowia. Często padają pytania teraz w komentarzach, co dalej, gdzie jadę dalej i tak dalej. Także od razu mogę powiedzieć, że w Meksyku zostało mi jeszcze 8 dni. Kurde, kiedy to wrzucę? Dobra, przypuśćmy tydzień. Mam zamiar jeszcze odwiedzić raz, dwa, trzy albo cztery miejsca. Kurde, trzy. Trzy miejsca. Na cztery się nie wyrobię, no bądźmy szczerzy. Tym bardziej, że ostatnie 3 dni spędzę w Cancun. Przyjeżdża do mnie rodzinka. O, rozjaśniło, sorry. Dokładnie brat z kochaną Zuzią moją. No i narzeczoną. Także te 3 dni spędzę z nimi i później wylatuję. Wylatuję do Kolumbii. Już się nie mogę doczekać, ale będzie czadowo. Normalnie Kolumbia, jak ja sobie o tym tylko pomyślę, to już się cieszę. Bo wiem, że naprawdę będzie fajnie. Mam nadzieję, że nic się tam nie zmieniło, że dalej wszystko jest dla turystów tak otwarte, jak było jeszcze niedawno. Ale myślę, że tak. No widzicie, co się dzieje w samym Meksyku. Tak jakby się nic nie działo. <laughs> Dokładnie. Nic tu naprawdę się nie dzieje. Jedynie, no wiecie, no, w Mexico City, no to dobra, no to tam ludzie musieli zakładać to i tak dalej. Znaczy musieli, nie musieli, wcale nie musieli. Bo było tak, że trzeba nosić, ale jak się nie ma, no to mandatu też nie ma. Czekajcie, muszę wyłączyć, bo mi tu brzęczy, zaraz dokończę. No, a w miejscowościach turystycznych nic. Wywala, no trzeba do sklepu założyć, no to tyle co do sklepu.
Także w kieszeni trzeba mieć, ale jest zarąbiście. Naprawdę, jeżeli zastanawiacie się, gdzie polecieć teraz, w tym okresie, co jest teraz, polecam Meksyk. Lećcie do Meksyku, nie zastanawiajcie się. Tylko jeszcze jedna sprawa. Dużo też pytań o to dostaję. Jak ja tu przyleciałem, gdzie mówiłem o tym w odcinkach, nieuważnie wszyscy oglądają. No jak się tu dostać, bo wiele lotów jest sprzedawanych przez Amerykę. Nie możecie wlecieć przez Amerykę, ponieważ jeżeli się spędziło, jeżeli lecicie po prostu z Unii Europejskiej lub z Europy, jakoś tak, do Ameryki nie możecie wlecieć. Musicie być 14 dni poza terenem Unii Europejskiej czy Europy i wtedy możecie mieć powrotny przez Stany, czyli tak naprawdę możecie kupić stąd, musicie przez Europę, z powrotem przez Stany możecie wracać, jeżeli byście byli ponad 2 tygodnie, na przykład 15 dni. No, to jest to. I co wy jeszcze pytaliście? Czekajcie, bo się rozproszyłem tym, co tam byłem przygotowany dokładnie na wszystko i się trochę rozproszyłem. Co tam jeszcze było? <laughs> Czekajcie, bo jak się myśli na siłę, muszę sprawdzić. Zaraz się odezwę. <laughs> Dobra, stop złapany. <laughs> Nie trzeba z buta iść za daleko. Tak to zawsze lepiej. A na padze jeszcze ciekawiej, wieje fajnie. Nie no, tak naprawdę dzisiaj z rowerem trochę mnie oszukali. Ale to zobaczycie jutro w całym odcinku. To jest tylko takie przeplecione, bo musiałem coś dograć do tamtego, bo był za krótki. No. Dobra, tak jak pamiętajcie, to myślę, że go skończę, także pamiętajcie, pytania do Q&A, jeśli chcecie keczupy od SFD, napiszcie komentarz SFD, udostępnijcie filmik. No i tyle, do następnego. Dzięki wielkie, pozdrawiam.